Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marzenna Szaniawska i dzisiaj tutaj przedstawię Tobie możliwości firmy Sativa Life. Skoro tutaj jesteś i oglądasz tą prezentację, to oznacza, że prawdopodobnie któryś z moich partnerów biznesowych zaciekawił Ciebie, zaintrygował i zaprosił Cię dzisiaj do obejrzenia tej prezentacji, a to oznacza, że jesteś osobą otwartą, poszukującą czegoś dla siebie. I już tutaj na samym początku gratuluję Ci tego. Ja dzisiaj przedstawię Tobie szansę, szansę, która otwiera się przed Tobą właśnie z firmą Sativa Life. Pozwolisz, że udostępnię ekran i pokażę Ci prezentację, którą przygotowałam dla Ciebie. Prezentację, którą zatytułowałam Jak zbudować stabilną przyszłość, sposób na lepsze jutro. Ja ten sposób na lepsze jutro już odkryłam, u mnie zadziałało, w związku z tym chcę dzisiaj teraz z Tobą podzielić się tym sposobem. Kim jestem? Na co dzień jestem żoną, mamą, babcią. Kocham życie, uwielbiam życie, ciągle mi tego życia jest mało, ciągle chcę to życie odkrywać na nowo. Z firmą Sativa Life współpracuję dwa lata, jestem menadżerem okręgowym. Tytuł menadżera okręgowego zdobyłam już w ósmym miesiącu i tak, żeby Ci tutaj na wstępie powiedzieć, był to nie lada wyczyn, z czego jestem bardzo, bardzo dumna. Dzisiaj zarażam innych, uczę innych, prowadzę, żeby też osiągali swoje własne cele, właśnie z firmą Sativa Life. Na co dzień jestem jeszcze czynna zawodowo, pracuję osiem godzin, jestem związana z firmą produkującą suplementy diety, jestem dyrektorem do spraw zapewnienia jakości i ta jakość jest mi bliska i na tej jakości produktów bardzo się skupiam, więc mój wybór, żeby współpracować z firmą Sativa Life, był absolutnie wyborem świadomym. Od czterech lat też zafascynował mnie M L M, czyli network marketing jako styl życia i możliwości realizacji swoich celów i celów innych, bowiem życie przyniosło mi wiele trudnych sytuacji i, i też odkryłam, że właściwie pracując na etacie czy pra-, pracując z ograniczonym budżetem, bo generalnie gdzieś tam na etacie mamy ograniczony budżet, nie jestem w stanie zrealizować swoich wszystkich marzeń. M L M otwiera przede mną właśnie te możliwości. Od czego się zaczęło? Zaczęło się od oleju C B D. Powiem, firma Sativa Life jest producentem oleju C B D, oleju Full Spectrum. Jest to produkt, który rozwiązuje większość problemów zdrowotnych, z jakimi boryka-, borykają się ludzie. U nas też zaczęło się właśnie od rozwiązania problemu zdrowotnego. Mój mąż borykał się, e, z ogromnymi bólami stawów.
Te bóle były chroniczne, nie dało się po prostu żyć. Gdzieś dopadła jeszcze go po drodze trochę depresja, trochę jeszcze inne stany chorobowe przyplątały się w związku z tym. I co się okazało, że po czterech dniach olej C B D pomógł mu, pozbył się tego bólu, wstał rano uśmiechnięty, wyspany, więc ja stwierdziłam, że to jest coś niesamowitego. Chcę wgłębić się w temat i <laughs> dlaczego ten olej C B D tak fantastycznie działa i pomaga ludziom. Na tą chwilę mogę Ci powiedzieć, że działa na bezsenność, na bóle, łagodzi stres, depresję, lęki, fobie, stany zapalne. Działa również w takich chorobach jak reumatoidalne zapalenie stawów, pomaga zwalczyć Hashimoto, pomaga pozbyć się łuszczycy, atopowe zapalenie skóry, alergia, migrena, to też są jednostki chorobowe, które, e, dzięki którym, w których olejek C B D działa i mamy naprawdę fantastyczne efekty. Astma, borelioza, osteoporoza, padaczka, autyzm, trądzik, miażdżyca, cukrzyca, nadciśnienie, rwa kulszowa, zespół Tourette'a. Tych jednostek chorobowych jest już ponad sto siedemdziesiąt. Każdy znajdzie tak naprawdę korzyść dla siebie, stosując olejek C B D, wchodząc zupełnie w inny wymiar życia i zdrowia. Dlaczego tak się dzieje, że ten C B D teraz jest taki ważny? Ponieważ C B D, czyli cannabidiol, jest to substancja, która znajduje się w konopiach, w konopiach siewnych, legalna absolutnie substancja, legalna również roślina, która naśladuje naturalnie występujący w naszym organizmie anandamid. Anandamid produkujemy między innymi przez nasz mózg i potrzeba suplementacji, uzupełniania tego poziomu anandamidu skłoniła nas ludzi do tego, żebyśmy mm, zaczęli wytwarzać produkty, dzięki którym właśnie możemy poprawić swoje zdrowie, a jest to paliwo dla naszego organizmu do działania układu endokanabinoidowego. O tym mamy obszerne, szerokie webinary produktowe, które ja również prowadzę w piątki, także zapraszam Cię bardzo serdecznie, ale no nie, nie o tym mowa też dzisiaj tutaj, o właściwościach produktów. Chciałam tylko Tobie tutaj nadmienić, na czym stoi firma, bo firma stoi na tym, misją firmy jest pomaganie innym poprzez produkt, który rozwiązuje problemy ludzi. Firma ma dwa lata, to jest już trzeci rok, kiedy działamy na rynku. Jest to polska firma w stu procentach, wytwórcą polskich olejków C B D, wytwórnia mieści się w Krakowie. My wytwarzamy te olejki na bazie polskich konopi, polskich plantacji, polskiego suszu, także całkowicie polska firma wspierająca również polskich rolników. Jesteśmy obecnie w trzydziestu krajach, do których właśnie wysyłamy olejki C B D i nasz system również działa i mm, opiekujemy się zarówno klientami, jak i naszymi partnerami biznesowymi. W ciągu dwóch lat firma pozyskała ponad dwadzieścia tysięcy klientów. Na tą chwilę tych klientów jest ponad trzydzieści, więc cały czas się rozwijamy. W Polsce to jest trend od niedawna. Dopiero dwa procent ludzi stosuje olejek C B D, więc jak widzisz, z punktu widzenia biznesowego jest to ogromny potencjał, podczas gdy w Stanach Zjednoczonych tych ludzi jest dużo, dużo więcej, którzy stosują C B D, już mówi się o ponad trzydziestu procentach ludzi, więc cały czas ogrom i y, ogrom możliwości rozwoju na naszym rynku tutaj jest. Sativa Life stawia na jakość, no bo tylko dobrej jakości produkt będzie dawał efekty terapeutyczne i będzie bezpieczny w stosowaniu. Rok temu otrzymaliśmy statuetkę lidera pod względem jakości branży C B D. Tu mam, miałam okazję odebrać tą statuetkę wraz z dwoma prezesami, z którym, których tu widzicie na, na zdjęciu. Także no, duma nas rozpierała, jakość została nagrodzona. Jeśli chodzi o firmę Sativa Life, mamy tutaj gotowe narzędzia pracy do działania, do rozwoju naszego biznesu. Bardzo stawiamy na rozwój, na szkolenia, na warsztaty, żeby ta edukacja została mocno, mocno stawiamy na edukację, żebyśmy i my, partnerzy biznesowi, się uczyli, nasi klienci, no i żeby, żeby ta wiedza o C B D szła w świat, także dynamicznie się rozwijamy. Jesteśmy najprawdopodobniej najszybciej rozwijającą się branżą na świecie, właśnie branżą C B D. I jak w związku z tym z firmą Sativa Life możesz rozwinąć również swoje finanse? W normalnym, tradycyjnym biznesie ile musisz zainwestować, aby rozpocząć w ogóle, wystartować ze swoim biznesem? Bardzo często wiąże się to z zaciągnięciem kredytu, z wynajęciem biura, być może z zatrudnieniem ludzi, czy też magazynów, czy stworzeniem w ogóle produktu, czy też usługi, które, które będziemy oferować ludziom. Wiąże się to z ogromnymi inwestycjami. Ja osobiście też kiedyś miałam swoją działalność gospodarczą i, i tak naprawdę też poległam, bo, bo generalnie no, zjadły mnie te wszystkie składki i nie mogłam rozwinąć swojego biznesu, bo finansowo po prostu temu nie podołałam. I większość firm, które się otwiera własny biznes, tak naprawdę w ciągu roku y, większość tych firm kończy swoją działalność, bo nie są w stanie wytrzymać przez ten rok. My przez ten rok y, pierwszy y, rekordowe ilości, obroty y, zanotowaliśmy, także firma bardzo dobrze wystartowała. Ile Ty musisz zainwestować w swój własny biznes? Jest to inwestycja w Twoje własne zdrowie. Co to oznacza? Że inwestując w swoje zdrowie, masz możliwość już Wystartować po swoje lepsze życie finansowe. Zakup olejku C B D za dwieście osiemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt dziewięć złotych, to już start jest do Twojego biznesu i otwiera Ci drogę, żeby móc budować swój własny biznes. I to przy dobrym starcie i prowadzeniu i Twoim podejściu jest jedyna inwestycja, którą, której dokonasz na samym początku. Nigdy więcej już, jeżeli dobrze wystartujesz i poważnie potraktujesz to, nie zainwestujesz więcej. Dlaczego? Dlatego, że potencjał firmy to ludzie. My stawiamy na rozwój, my stawiamy na wsparcie. Każdy nasz nowy partner biznesowy zostaje otoczony opieką po to, żeby powiodło mu się w realizacji jego celów. W Sativa Life szukamy nowych rozwiązań po to, żeby nam się dobrze pracowało, po to, żebyśmy mieli wszystko do prowadzenia własnego biznesu, biura, po to, żeby mieć wsparcie z każdej strony, począwszy od samego zarządu, ale również od partnerów biznesowych, z którymi pracujemy. Ja mam wsparcie od swojego lidera, ja jestem liderem, jestem wsparciem dla swoich partnerów biznesowych i swoich klientów. Bardzo dobrze wynagradzamy swoich partnerów biznesowych za ich zaangażowanie i współpracę. Tutaj widzisz nasze wspólne fotki partnerów biznesowych Sativa Life w różnych sytuacjach. Byliśmy na wycieczce w Egipcie, najlepsi z najlepszych, mamy, mamy spotkania online na co dzień, bo, bo najczęściej tak współpracujemy za pośrednictwem Zooma, za pośrednictwem spotkań online, warsztatów, ale też mamy również spotkania w realu, na konferencjach, na różnego rodzaju eventach, również w takich fajnych miejscach jak spa, które też są formą nagrody dla osób, które poważnie traktują ten biznes. No i ile u nas można zarobić? Już wiesz, że możesz zainwestować około trzysta złotych na zakup olejku C B D i już w pierwszym miesiącu możesz to odrobić nawiązką. Mianowicie jest taki program motywacyjny, który pozwala partnerom biznesowym wystartować właśnie szybko, wystartować tak, żeby bardzo szybko poczuli zwrot te, tych pieniędzy i żeby już więcej nie musieli inwestować, bo co miesiąc, co prawda, kupujemy olejek dla siebie, dla swojego zdrowia, ale tak naprawdę tylko raz wydajemy pieniądze, bo już później mamy na ten produkt. Złota czwórka. Jeżeli w ciągu trzydziestu dni zarekomendujesz czterem osobom, oczywiście z naszą pomocą, z naszymi narzędziami, zakup olejku C B D, ktoś po prostu dzięki Tobie kupi ten olejek C B D, to już włącznie ze wszystkimi prowizjami otrzymasz wynagrodzenie pięćset pięćdziesiąt złotych. Tylko cztery osoby. Jestem przekonana, że w Twoim środowisku, w momencie, gdy zdobędziesz wiedzę na temat możliwości, które daje Sativa Life, na temat działania olejku C B D, znajdziesz co najmniej cztery osoby w tak krótkim czasie, żeby właśnie im zarekomendować i żeby im pomóc. A oni z kolei pomogą Tobie wystartować w Twoim własnym biznesie. Więc widzisz, to jest obopólna korzyść. To nie wszystko, jeśli chodzi o pierwsze zarobki na starcie, żeby podnieść swoją motywację i żeby cieszyć się tym biznesem. Mianowicie, jeżeli zrobisz te cztery osoby, bonus złote czwórka osiągniesz w ciągu pierwszych trzydziestu dni, to już się kwalifikujesz na kolejny bonus dwieście złotych. Ale jeżeli z pomocą Twojego upline'a, czyli osoby, która Ci tu pomaga, Twojego lidera, yy, zrobisz zamiast trzydzieści dni w trybie szybkim, no bo biznes lubi prędkość, cztery osoby w ciągu piętnastu dni, to już kwalifikujesz się na czterysta złotych. Więc zobacz, to są kolejne pieniądze, które możesz zdobyć dzięki temu, że na samym początku skupisz się na tym, e, przyłożysz i zadziałasz z prędkością e, godną poważnego biznesu i już zarobisz kolejne czterysta złotych. W pierwszym miesiącu, skupiając swoją uwagę właśnie na pozyskiwaniu czterech osób, na, bonu-, na bonusie złota czwórka i uczeniu innych zdobywania właśnie tej złotej czwórki, możesz zarobić tysiąc trzysta osiemdziesiąt złotych, zapraszając do biznesu cztery osoby, którzy, które zduplikują to, co Ty zrobiłeś, czyli też zaproszą kolejne cztery osoby. W kolejnym miesiącu może zarobić już prawie pięć tysięcy osób, pięć tysięcy złotych, jeżeli te osoby, kolejne osoby będą zapraszać. I tak to właśnie się buduje strukturę partnerów biznesowych, sieć klientów i partnerów biznesowych. Są, są tak tacy, którzy w czwartym miesiącu potrafią już zarabiać ponad dziesięć tysięcy złotych i to rzeczywiście się dzieje dzięki nam. Jeżeli tylko zaprosimy na przykład szesnaście osób, e, którym tutaj pomożemy zbudować te złote czwórki.
Dlaczego mi się spodobał ten M L M? Dlatego, że ja tu widzę duże możliwości. Mnie nie ogranicza, e, właściwie nic, żebym zarabiała takie pieniądze, jakie chcę, jakie chcę zarabiać. W kolejnym miesiącu można zarobić tysiąc, dwa, cztery i tak dalej. To zależy od Ciebie, jak się zaangażujesz, ile czasu na to możesz przeznaczyć i ile swojej energii i swojej chęci do nauki i do pracy z nami. Bo to, że Ty jeszcze dzisiaj nie wiesz, w jaki sposób, to w ogóle nie ma znaczenia, dlatego że mając nasze mm, wsparcie i narzędzia, jesteś w stanie dotrzeć do każdego miejsca z tej tabeli ścieżki kariery, do której chcesz. Ja zrobiłam menadżera okręgowego w osiem miesięcy, e, wypłacone zostały mi bonusy, bonusy za awanse, prowizje. Krok po kroku budowałam lidera, menadżera, menadżera regionalnego, zapraszając kilku partnerów biznesowych i razem z nimi tworząc właśnie strukturę i sieć. I powiem Ci, że to, że ja zarobiłam dosyć duże pieniądze, to właściwie nie zarobiłabym tego sama, gdybym nie, nie dawała wsparcia moim ludziom, ponieważ firma wynagradza za współpracę z innymi. To znaczy, że jeżeli ja Tobie pomogę osiągnąć Twój sukces, to nie tylko Ty otrzymasz wynagrodzenie, na przykład tysiąc złotych za lidera, ale i bonus powiedzmy osiemset bądź tysiąc złotych, w zależności czy wejdziesz w ścieżkę kariery szybką, czy pójdziesz zwykłym tempem, ale mnie firma również wynagrodzi za to, że ja Tobie pomogę, tak? I ja dostanę osiemset złotych. Więc zobacz, partnerom biznesowym, partnerom biznesowym opłaca się pomagać swoim osobom i ta współpraca rzeczywiście jest nagradzana. Sięgać można naprawdę bardzo, bardzo wysoko. Mamy już jednego re-, dyrektora regionalnego, mamy jednego dyrektora i kilku menadżerów okręgowych. To, że tutaj nie mamy ograniczenia, jeśli chodzi o finanse, to to jest dla mnie po prostu niesamowite. I być może na samym początku to masz y, takie wyobrażenie, być może nie wyobrażasz sobie, że możesz zarobić duże pieniądze, ale jestem przekonana, że jak zaczniesz pracować i poczujesz te pieniądze, to uwierzysz w to, że można zarobić dziesięć, dwadzieścia i jeszcze więcej tysięcy, bo z nami, z firmą Sativa Life, rzeczywiście to jest możliwe. I tak się zadziało u mnie. Ja w pierwszym miesiącu zarobiłam tysiąc złotych, w drugim miesiącu zarobiłam ponad dwa tysiące złotych, a w dziewiątym miesiącu zarobiłam dwadzieścia dwa tysiące złotych. Więc jestem osobą, która potrafi to zrobić. A skoro ja to potrafię zrobić, to myślę, że też potrafisz Ty zrobić, jeżeli dasz się poprowadzić. A ja od tego jestem.
Tu jest moje zdjęcie z prezesem, gdzie tak został mi dany symboliczny czek na podstawie oczywiście wypłaconych pieniędzy w realu, w realu na moje konto bankowe, trzydzieści trzy tysiące dwieście złotych za bonusy, za które otrzymałam w swojej ścieżce kariery przez te powiedzmy dwa lata za pomaganie innym i za swoje osiągnięcia. I tak jak wspomniałam, jeżeli jedna osoba coś zrobiła, to ty też potrafisz to zrobić. To są zwykli ludzie. Zobacz, są pełni radości, entuzjazmu, energii i pasji do tego, co robią. To są y, osoby, które ze mną współpracują, uśmiechnięte, przeszczęśliwe, y, zadowolone, które kiedyś też na samym początku nie wiedziały, jak wystartować, jak zacząć, a dziś cieszą się życiem, życiem i projekt Sativa Life daje im zupełnie inny komfort życia. Dlaczego ja w ogóle przystąpiłam do Sativa Life? Byłam w bardzo trudnej sytuacji. Szukałam sposobu na spłatę długów. Kiepsko, że tak powiem, zarabiałam. Właściwie mój szef fatalnie mnie traktował i nie wypłacał pieniędzy po prostu, dlatego że nie czuł, że co miesiąc powinien swoim pracownikom wypłaty dawać. Do tego przyszła pewnie też trochę choroba męża i w ogóle ogólna trudna sytuacja. Szukałam czegoś dla siebie bez ryzyka, bo właściwie nie miałam ani pieniędzy, ani nie miałam możliwości w ogóle ryzykowania jakichkolwiek pieniędzy, które mieliśmy w budżecie domowym. Chciałam stabilnego dochodu, miałam dość po prostu huśtawki finansowej i to, że ciągle nam brakuje na podstawowe życiowe wydatki, na egzystencję, można powiedzieć. Szukałam czegoś, co mogę zrobić w domu, w domowym zaciszu. Tak naprawdę szukałam rozpaczliwie lepszego życia niż miałam. Tu w Sativie mam swój własny biznes. Mam wszystko, co potrzebuję, by w ogóle rozpocząć. Tak samo ty, czy kolejna osoba, dostaniesz gotowe narzędzia pracy. Dostaniesz wsparcie swoich liderów, dostaniesz szkolenia, warsztaty, opiekę i swój własny back-office w komórce, czy też w laptopie. Możesz pracować gdzie tylko chcesz. Możesz pracować w domu, możesz pracować na plaży. Tutaj ja pracuję akurat, widzisz mnie nad basenem, w pięknym, magicznym miejscu na Krecie. Nie ogranicza mnie nic. Właściwie każde miejsce, gdzie jest internet, daje nam możliwość pracy.
Bo w życiu chodzi o życie, dlatego robimy M L M. Cieszymy się z tym, z tym życiem, to jest zupełnie inny styl życia. To są ludzie radośni, wspierający, ludzie, którzy chłoną życie, którzy chcą czegoś więcej. I tu masz zdjęcia z naszych wypraw Sativa Life, sponsor, która nam sponsorowała te wycieczki, że mogliśmy odpocząć, mogliśmy się razem bawić, mogliśmy się cieszyć życiem, bo w życiu chodzi o życie. Nie wiem, co Ciebie zmotywuje do działania, do wystartowania po Twoje lepsze jutro. Może podobnie jak mnie, spłata długów. Może coś, co chciałbyś zrobić, jakieś osiągnąć swoje marzenia, może hobby, może podróże, może chcesz mieć więcej czasu po prostu dla rodziny, bo ileż można pracować, żeby zarobić na godne życie kosztem właśnie czasu rodzinnego. No długo się nie da wytrzymać. Naszym tutaj, naszą misją, naszym mottem jest pracować jak najmniej, a jak najwięcej mieć pieniędzy. I marketing sieciowy właśnie daje te możliwości. Może chcesz zbudować swój własny dom we wspaniałym miejscu na świecie. Może chcesz się pożegnać z pracodawcą, którego już masz po prostu dość, powyżej dziurek w nosie. A może po prostu chcesz żyć na własnych warunkach, zarobić na szczęśliwą emeryturę. Każdy powód jest dobry do tego, żeby rozpocząć. To od Ciebie zależy, co Ciebie zmotywuje do Twojego działania. Jeżeli nawet na tą chwilę nie wiesz, jak wystartować, masz wątpliwości, nie wiesz, czy się do tego nadajesz, nie wiesz, czy będziesz miał na tyle sił i odwagi, to zapomnij o wszystkich powodach, dla których się nie uda. Znajdź ten jeden, jedyny powód, dla którego się powiedzie. Ponieważ strach zabija więcej Twoich marzeń niż jakakolwiek porażka. My tu Ci machamy ze wspaniałej rajskiej plaży, plaży w Egipcie. Zapraszamy Ciebie do naszego zespołu. Dla każdego znajdzie się miejsce, każdy otrzyma wsparcie i z nami być może właśnie Ty rozpoczniesz swoją przygodę ku lepszemu życiu. Ja trzymam za Ciebie kciuki i mam nadzieję powitać Cię w naszym zespole.
Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Jeżeli znalazłeś choć odrobinę tutaj szansy dla siebie, to zapraszam Ciebie do kontaktu, zgłoś się do osoby, która Ci wysłała ten filmik, porozmawiajmy, opowiemy Ci, jak wystartować w szczegółach, jak zaplanować Twoją przyszłość i wiesz, kiedyś ktoś mi pomógł. Teraz być może Ty będziesz tą osobą, której ja pomogę. Trzymam za Ciebie kciuki. Dziękuję Ci bardzo za uwagę.